Siemanko, dzisiaj bierzemy na warsztat dwóch panów o ciekawych pseudonimach, mianowicie Popiół to Kot oraz Leny Da Fam. Ich kawałek pod tytułem Godzina Zero został wskazany przez zwycięzcę konkursu, więc aby nie robić sobie z gęby dupy, jestem zobowiązany się nim zająć. Jakichś bardziej szczegółowych informacji o chłopakach nie przytoczę, ponieważ ich nie znalazłem, ale to pewnie tylko kwestia czasu. Co ciekawe, panowie mają na YouTubie swój kanał o nazwie Dead Man Crew, na którym publikują od lat, ale bez większych zasięgów. Natomiast dzisiejszy kawałek w lipcu tego roku został już wypuszczony pod słoniowym szyldem Brain Dead Familia, więc może być grubo. Zostałem również ostrzeżony przez polecającego, że kawałek jest zasadniczo pozbawiony jakichś głębszych przekmin, z czym jestem całkowicie okej, bo nie zawsze o to chodzi. Natomiast jako że nie jest specjalnie długi, a nie chciałbym, żebyście dostali czterominutowy materiał, to jebniemy sobie dwa utwory wspomnianych jegomości. Podejrzewam, że wielu z was usłyszy ten kawałek po raz pierwszy razem ze mną, co wydaje mi się w sumie ciekawym doświadczeniem. Nie przedłużając, zapraszam. Zaczyna się gitarowo, dobry znak.
Welcome to Dead Man Crew, motherfucker!
Na, na, na zegarku godzina zero, zdejmij z mordy maskę, załóż czarny welon. To wasz pogrzeb, ale nasze dzieło. Nadchodzi karawan śmierci. Są za mali nawet z wielkim ego. Pseudokoty mogą spijać mleko, pozostanie po nich tylko feto. Nie wyjdą żywi z tej rzeźni.
Pseudokoty mogą spijać mleko, to jest dwuznaczność jednocześnie mocna i w chuj obrzydliwa.
Godzina zero, sprowadzamy wasz kult do zera. Lód w sercach, przejeżdżamy jak puk po plecach. Czuć niesmak w waszych słowach, a brud w intencjach. Kult pęka, to Dead Man Crew, jesteśmy tu, by wam mózg opętać. Owce tu idą na rzeź, wybijamy je jak wątlich stada. Teraz jest blisko wasz stres. Leny da fem to podwój gramaż. Wrzucimy dziś
Powiem wam, że dobrze, że są napisy, bo w niektórych przypadkach mógłbym gówno zrozumieć.
ich zwłoki w kanał. Zajadali szczury, teraz mogą ich szczury zjeść. Weź tam dziwki skakując na nowy okręt. Sprawiamy, że wessa ich styk za statek trafiony. To nie spuszczamy krew z was pizdy, fundując najgorszy okres. Zabicie was jest jak fisting, tu ci fuckboye mają orgę. Chcieli nas zdeptać i zrobić z nas błaznów, cóż, to na spektakl. O tytule twój pysk, mój fiut, sram na twój łańcuch, skruszę je podczas gradu, cool. Gdzieś jestem ołowianą rybką, co pokona wpław twój mózg.
Na, na, na zegarku godzina zero, zdejmij z mordy maskę, załóż czarny welon. To wasz pogrzeb, ale nasze dzieło. Nadchodzi karawan śmierci. Są za mali nawet z wielkim ego. Pseudokoty mogą spijać mleko, pozostanie po nich tylko feto. Nie wyjdą żywi z tej rzeźni.
Godzina zero, sprowadzamy wasz kult do zera. Lód w sercach, przejeżdżamy jak puk po plecach. Czuć niesmak w waszych słowach, a brud w intencjach. Kult pęka, to Dead Man Crew, jesteśmy tu, by wam mózg opętać.
Składali z nas ofiary, ja im składam kondolencje. Podkładali świnie, teraz raczę się ich mięsem.
W tym numerze jest taki, o, <laughs> fajny kadr się złapał.
W tym numerze jest taki, wydaje się, dość częsty zabieg wylewania swojej frustracji, swojego wkurwa na jakichś mistycznych ich. Niby nie ma w tym nic złego, ale jakoś tak mnie to drażni. Wkurwili nas, zdradzili nas, zgwałcili nas, jebać ich, ale kogo? Nie mówię oczywiście, że mają tu nazwiskami napierdalać, wiem, że to jest pewien ogólnik, ale chodzi mi o to, że wystarczyłoby w tytule albo gdzieś w pierwszych wersach jakoś określić tę grupę, tych złych, o których będzie mowa. No chyba że ich złość jest tak wszechogarniająca, że mają na myśli absolutnie wszystkich.
Narzygałem się tym ścierwem, miałem już się nie obudzić.
Obudzili we mnie bestie. Jestem głosem tych piwnic klatek, tych, co mają te myśli czarne.
Tu gdzie nadzieję pochłonęła pleśń, smród tego świata nam zabiera tlen, a my powoli przelewamy krew.
Ludzie toczą tu wyścig z czasem, Niepotrzebne nam dziwki basen. Chcieli złota, mają złoty deszcz. Wybieram czerń. Dla tej marnej sztuki ja to czarna róża. Chcesz, to to jest, ale na tym gównie nie usiądzie mucha. Coraz wyższa temperatura, a zostałeś na kruchym lodzie. Dla bałwanów jestem jak ogień. Zejdź na ziemię, bo cię w niej zakopię. Na zegarku godzina zero, zdejmij z mordy maskę, załóż czarny welon. To wasz pogrzeb, ale nasze dzieło. Nadchodzi karawan śmierci. Są za mali nawet
To też mi tak nie do końca pasi. W sensie, wydaje mi się, że lepiej by wyszło, gdyby ten fragment nadchodzi karawan śmierci był wygrowlowany niż taki, taki, taki o właśnie.
z wielkim ego. Pseudokoty mogą spijać mleko, pozostanie po nich tylko feto. Nie wyjdą żywi z tej rzeźni.
Godzina zero, sprowadzamy wasz kult do zera. Lód w sercach, przejeżdżamy jak puk po plecach. Czuć niesmak w waszych słowach, a brud w intencjach. Mur pęka, to Dead Man Crew, jesteśmy tu, by wam mózg opętać.
Kawałek dość energetyczny, na fajnym gitarowym bicie, całkiem mocno wokalnie, niezłe darcie japy. Było też kilka fajnych gier słownych, jak Złoto, Złoty Deszcz, czy spuszczanie krwi z pist, fundując najgorszy okres, to chyba najbardziej mi się podobało. Jednak nie mogę się pozbyć wrażenia, że wystarczyłoby wziąć maszynę do pisania, powypierdalać literki, a w ich miejsca umieścić całe słowa typu krew, śmierć, mózg, flaki, ścierwo, gówno i już mamy dla panów elegancki generator tekstów. Wystarczy zrobić tak. Po prostu nawpierdalać masę horrorkorowo brzmiących słów i szybko, często niezrozumiale nawijając, obsmarować nimi jakiś ich, a w tle dla klimatu dojebać jeszcze jakieś jęki i wrzaski. W ogólnej ocenie absolutnie jest potencjał, ale na ten moment nie czuję się panami oczarowany. Bardzo bym chciał, żebyście jako bardziej doświadczeni słuchacze podzielili się w komentarzach swoimi odczuciami. Tymczasem zobaczmy, co przyniesie drugi strzał, również od tych samych artystów i tak samo już przytulony przez B D F. Jedziemy.
Nie muszę się z nimi socjalizować, cisza to moja samotnia.
Znowu jacyś tajemniczy oni zaszli mu za skórę.
Przychodzi kolejna osoba, ja po czasie powiem, że znowu zawiodła. Depczą mi tylko po stopach i wnoszą swe brudy, a ja po nich sprzątam. Zapomnij o mnie i zostaw.
O kurwa.
Nie potrzebuję ich, z nimi nie umiem żyć.
Ale wchodzi do bani.
Nie potrzebuję ich. Z nimi nie umiem żyć. Chciałbym tylko święty spokój, tu gdzie wrony klaczą i latają sępy wokół. Mam niewielu przyjaciół i pewnie setki wrogów. Dawno pozjadałem tych, co niby zjedli rozum. Mali ludzie grają wielkich bogów w świecie pełnym pokus. Mijam tylko puste serca, niepotrzebny mi ten miejski odór. Mam zamknięty pokój, klucze do mojego szczęścia. Lubię być tam, gdzie ich nie ma. Gwiazdy na niebie i pełnia.
Ale kogo, kurwa?
Ogień ogrzewa mi dłonie, unosi się zapach drewna. Mam własny serial, w nim nie ma miejsca na dodatkowych statystów. Przegryzam popcorn i patrzę, co pozostało w tym cyrku. Ej, dla tego świata jestem martwy. Dlatego stworzyłem swój własny. Nie potrzebuję ich. Z nimi nie umiem żyć.
Coraz bardziej ludzie wywołują we mnie wstręt. Choćby podali się na tacy, to nie będę jeść. Przerobiłem tysiące twarzy jak Leatherface. Przez to blednę, a po skórze pełznie czerw. Nie będę dla ciebie ramieniem, na którym powiesisz swój bagaż doświadczeń. Nie jestem ostatnim pociągiem, do którego wsiądziesz i znikniesz, by żyć znów normalnie. Lecę jak z wiatrem deszcz, choć wcześniej częściej miewałem randkę z dnem. Teraz jakoś łapię tlen i dawno zostawiłem w tyle bandy hien. Patrzę bez słów na was.
Na początku było, że ludzie wywołują w nim wstręt, tutaj jest mowa o bandzie hien. To już jakoś lepiej brzmi niż ich, oni. Przynajmniej wiemy, że chodzi o ludzi, którzy próbowali na nim coś ugrać, nie dając niczego od siebie. Przynajmniej ja tak rozumiem człowieka hienę. I w takim przypadku, jak dla mnie, nabiera to jakiegoś kształtu.
Dla mnie to tragikomedia i nadal nie ma sensu blamaż. To mniejszych, to większych, to więcej, to mniej! Słychać kołatanie w sercu świata. Nigdy nie potrzebowałem tego zgiełku miasta. Się błąkam jak duch, przemierzając ulicę. Wokół ludzie taplają się w ścieku kłamstwa. Nie zaginął słuch, ale uszedłem z życiem. Nie mam już nadziei dla
No tutaj niestety nie ma napisów, więc przyznam, że trochę tekstu ucieka.
cywilizacji. Mój pokój to ciemna komnata i zdechnę w niej. Nie mam nawet czasu żywić urazy. Leny oficjalnie, brain dead fam.
Kurwa, masakra. Jak ktoś nie ma depresji, aby chciał, to może sobie odpalić.
Nie potrzebuję ich. Z nimi nie umiem żyć. Nie potrzebuję ich. Z Nie umiem żyć.
Cóż, o ile ten pierwszy kawałek, Godzina Zero, mimo paru niedociągnięć, miał kilka fajnych gier słownych czy dwuznaczności i przede wszystkim jakkolwiek emanował jakąś energią, tak Chcę być sam totalnie mnie zmęczył. Nie dałbym rady drugi raz, przynajmniej nie bez ryzyka dostania depresji i pocięcia się. Chyba że celem było zarażenie słuchacza poczuciem wszechogarniającej beznadziei i wywołanie myśli samobójczych. W takim przypadku wyszło całkiem spoko. Można już dzwonić do R I P. Powiem tak, w zasadzie to się powtórzę. Jest potencjał, ale mnie przynajmniej póki co nie porywa. Jednakże, patrząc na Opała, Baksa czy panów z testera gier, jestem absolutnie przekonany, że Słoń doskonale wie, co robi i to tylko kwestia czasu, zanim Popiół i Leny zaczną rozkurwiać sufity. Reasumując, mimo nie najlepszego pierwszego wrażenia, wiem, że to się rozwinie i z całego serca kibicuję. Tak samo jak z całego serca dziękuję wspierającym kanał, a dzisiaj w tym gronie są Kordian, Anri dwanaście, A V P L, Pasiura, Sebotiun, Pierun Zeusa, Kamil, Seledyn, Kubek K K, Matthew, a jak, Mikołaj, Sobieskill, Oramil, Trebuch, Mazan i Rebus. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję, serdecznie pozdrawiam i życzę wszystkiego co najlepsze. To już wszystko na dziś. Jeżeli ci się podobało, to jeśli wyrazisz to lajkiem i subem, to będzie mi bardzo miło. Jeżeli miałbyś ochotę wyrazić to donatem, to będzie mi jeszcze milej, link w opisie. Zapraszam również na naszego Discorda, gdzie niedawno pyknęło siedmiuset członków, link również w opisie. Ja się żegnam, dziękuję za poświęcony czas, do zobaczenia już wkrótce, piona!